Pulpety mielone w sosie pomidorowym, takie jakie lubią najbardziej moje wnuki. Uwielbiają je.
I takie, jakie można kupić w sklepie, w słoikach, pulpety?
Nie, w sklepie w słoikach nie. Nie, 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 nie. To będziemy robić w domu i będziemy to robić na Home Food Kryger. Będziemy potrzebować do tego mięsko mielone. Ja mam 800 gram mięsa mielonego. Będziemy potrzebować cebulkę, przesmażymy ją z czosnkiem, pieprz, sól, ziele angielskie, listek laurowy. Będziemy potrzebować paprykę słodką, 2 jajka, koncentrat pomidorowy i trochę bułki tartej. Zaczynamy. A od czego zaczniemy? Najpierw przesmażymy cebulkę. Drobno pokroimy. Nastawimy teraz patelnię. Tak, nastawimy wodę na pulpety do ugotowania. Tak, pół garka wody, tak żeby jak będziesz pulpety wrzucał, żeby one były przykryte wodą, tak? I na patelnię trochę tłuszczu wlejemy. Ja daję olej roślinny, tak żeby cebulka się dobrze przesmażyła. Cebulkę mamy pokrojoną. Teraz jeszcze pokroimy, rozdrobnimy czosnek. Jak masz wyciskarkę, możesz użyć wyciskarki. Ja wolę pokroić. Widać, że cebulka tutaj już skwarczy, więc możemy wrzucać. O, tłuszcz jest odpowiednio nagrzany. Kochani, i damy tutaj szczyptę takiej mieszanki, której ja zawsze używam. 3 porcje soli, jedna porcja pieprzu mielonego i tak trochę na czubku łyżeczki. Po prostu ta cebulka, ten czosnek szybciej się zeszklą. Cebulka się smaży, my weźmiemy się za mięsko. Na 800 gram dajemy 2 jajka. Jest tak przyjęte, że na pół kilo mielonego jedno jajko, więc na 800 wypada dać 2. Jak Ci się podoba, pamiętaj, daj lajka. A my damy nie lajka, tylko damy na taką ilość 2 łyżeczki pieprzu z solą, tej mojej słynnej mieszanki, i damy 2 łyżki papryki słodkiej. Kochani, dziś robimy pulpety w sosie pomidorowym. A jakie Ty chciałbyś, żebym zrobił następnym razem danie? Daj w komentarzu, napisz, co byś chciał, żebyśmy następnym razem zrobili. Ja postaram się według swoich kompetencji to zrobić.
Tak, woda zaraz będzie się gotowała do pulpetów. My damy raz, tak, dwie takie porcje soli. Soli tylko. I damy tak.
Dwie małe łyżeczki.
I damy dwa listki laurowe i jakieś 7-8 kuleczek ziela angielskiego. Niech to się gotuje. Tak, kochani, zobaczcie, cebulka już się przyrumieniła. Musisz uważać, żeby jej nie spalić. Jak będzie czarna, no to lepiej wyrzucić, jak dać do tych pulpetów, bo będą gorzkie od tej cebuli. I cebulka teraz idzie do wystudzenia na jakieś 5 minut. Tak, cebulka jest wystudzona. Dodajemy ją do farszu. I możemy teraz dokładnie to wyrobić. Do farszu jeszcze dosypujemy bułki tartej. Tak, nie wiem dokładnie ile, kochani, to po prostu musimy tak długo dodawać, żeby to ciasto, ten farsz odchodził ładnie od ręki. Znasz kogoś, komu pomógłby ten film? Podeślij mu ten link, a pomożesz mu. Zobacz, farsz już jest ładnie, odchodzi od ręki. O, tak ma wyglądać właśnie. Widać, że przyprawy dotarły wszędzie. I my zaraz będziemy się brali za formowanie pulpetów i rzucanie ich na wodę. Maczamy ręce w wodzie, żeby ładnie farsz odchodził i pulpeciki formujemy na takie małe. One i tak jeszcze urosną w wodzie, napęcznieją. Chodzi o to, żeby nie były wielkie. One szybciej się ugotują, nie będą surowe w środku. Dajmy trochę pieprzu świeżo mielonego i możemy rzucać te kotleciki
Gorącą wodę na wrzątek.
na gorącą wodę, tak. O. I tak po kolei. Ja wrzucam tak na takiej łyżce, bo woda jest gorąca i można się poparzyć. Także proponuję to w taki sposób też robić.
Nie chlapnie tak.
I tak nie chlapię tak po całej kuchni. Tak, jak wrzucimy to, to musimy tak około 10 minut, jak się zacznie dobrze gotować, około 10 minut po prostu i sprawdzić, jednego przekroić, czy jest, bo to no nie wiem jakie duże zrobicie, ale dobrze jest zawsze jednego pulpeta po prostu wyjąć, przekroić, zobaczyć, czy jest w środku surowy, czy nie. Ja pokażę, jak wygląda ugotowany dobry pulpet. Minęło 10 minut. Sprawdźmy, czy pulpecik będzie już dobrze ugotowany. Tutaj nie wiem, czy będzie widać do kamery. Poproszę. Nie. Widzicie, jeszcze tak wygląda nieugotowany. Ja wrzucam z powrotem.
Jeszcze chwilę. Słuchajcie, niektórzy mówią, twierdzą tak, że jak kotlety wypływają na wierzch, to one są dobre. Nie, jednak widzicie sami, że ten pulpet, który wypłynął na górę, 10 minut był gotowany, jeszcze za krótko. Jeszcze 5 minut pogotujemy. Kochani, tak, minęło następne 5 minut i sprawdzamy znowu, czy teraz już pulpeciki będą dobre. Widzisz?
Jaka jest różnica?
Ten jest dobry, już nie jest surowy, widać różnicę jak nie wiem co. Także wyjmujemy pulpety surowego.
Czyli nie ma w środku mięsa po prostu surowego.
Tak, pulpeciki mam wyjęte, tu wyjmujemy jeszcze liść laurowy, ziele angielskie wyjmujemy, żeby tego nie było w sosie. I tu mam 200 gram koncentratu pomidorowego. Wymieszajmy to dokładnie. Chwilę pogotujmy. O, tu z miski wszystko, żeby wyszło. Tak, sosik się zaczyna gotować. Zobaczymy, czy będzie odpowiednio gęsty. Ja unikam, generalnie unikamy w mojej kuchni mąki pszennej, dlatego że tam jest gluten. I zobaczymy, czy sam koncentrat, 200 gram koncentratu wystarczy na to, żeby sos był odpowiednio gęsty. Jak nie, no damy troszkę zawiesiny mącznej, żeby to zagęścić. Wiecie co? Zredukujemy wodę po prostu, pogotujemy jakieś 10 minut, żeby ta woda odparowała i on będzie odpowiednio gęsty chyba. Nie będzie trzeba go zaciągać mąką. W smaku, no to będą jadły też moje wnuki, więc jest odpowiednio słony, odpowiednio ostry, ma smak dobry, jeszcze troszeczkę śmietany, ale najpierw odparujmy wodę. Sos już jest gotowy, jest odpowiednio gęsty, nie będziemy dawać mąki. Po prostu ja no nie toleruję glutenu i dlatego nie będziemy dawać. Kotleciki wrzucamy z powrotem do sosu, niech one się chwilę podgotują w tym sosie
I możemy podawać.
i możemy podawać. Tak, z czym chcesz. Może być ryż, może być na przykład kasza jaglana, mogą być ziemniaczki,
A może być z bułką też.
mogą być z bułką, a dzieci bardzo lubią na przykład z makaronem. Dodajemy do tego wszystkiego jeszcze śmietany, żeby ten sos był taki, będzie pełniejszy, naprawdę będzie smaczny.
I mieszamy.
Tak, zobaczcie, będzie piękny pomidorowy sos, pomidorowy.
Pomarańczowy kolor. Pomarańczowy kolor.
Tak. I teraz możemy to już tak naprawdę w pełni zakończyć.
I dajemy jeszcze troszkę śmietany na górę.
Idealnie takie pulpeciki nadają się też na imprezy.
No, może.
No, bo ładnie wyglądają, są nie za duże, więc można śmiało podawać.
Myślę, że tak. Także mamy pulpeciki gotowe. Ja ze swojej strony, jeśli Ci się podoba tutaj co widzisz na tym kanale, współgra swoim podniebieniem, jak ja to mówię. Zasubskrybuj kanał, daj lajka, daj dzwoneczek i pamiętaj, jeśli znasz kogoś, to komu możesz polecić ten kanał, pomoże tej osobie, poleć ten kanał, po prostu daj linka. Ja ze swojej strony życzę smacznego.